To było chyba, Maćku, jedno z najtrudniejszych spotkań dla ciebie w tym sezonie. Niestety ze względu na uraz musiałeś e, przesiedzieć całe dzisiejsze spotkanie na ławce, dopingowałeś kolegów, no ale nie mogłeś wejść na boisko i nic zrobić, nic poprawić.
No niestety, od jakiegoś czasu borykam się z kostką. Eee, uraz był na tyle poważny, że praktycznie cały tydzień nic nie robiłem i pojechałem do specjalisty do Gdańska. Jest już coraz lepiej i głęboko wierzę w to, że na Kęty będę już gotowy. Eee, a co do... No i e, chciałem jeszcze powiedzieć, że było mi bardzo przykro, że nie mogłem pomóc kolegom, eee, bo od naprawdę dłuższego czasu obserwu- obserwowałem, miałem okazję dzisiaj zobaczyć, jak to z boku wygląda. Na pewno dużo więcej się widzi i tak jak powiedziałem, jest mi bardzo przykro, że nie mogłem pomóc kolegom i wielka szkoda, że, że nie udało się żadnych punktów dzisiaj w tym meczu ugrać.
Z twojej perspektywy, co dzisiaj e, najgorzej funkcjonowało w naszej grze? Dlaczego te punkty nam uciekały? Dlaczego nie potrafiliśmy rywala dogonić? Dlaczego wygraliśmy tylko jeden set?
No, nie odkryję Ameryki, jak powiem, że błędy własne. Eee, A co, co innego, to też tak ciężko powiedzieć. W pierwszym secie to na pewno e, słaby procent w ataku, tak statystyki pokazywały, ale mówię, to trzeba na spokojnie usiąść i, i zobaczyć. E, A chciałem też dodać, że naprawdę zespół z Suwałk zagrał niezłe zawody. Widać, że ta gra ich jest bardzo poukładana. E, Według mnie naprawdę fajnie w obronie pograli. E, Ta formacja blok obrona u nich dobrze funkcjonuje i brawa dla nich.
No trochę mieliśmy dzisiaj problem też z tą skutecznością przy wykańczaniu akcji, szczególnie ze skrzydła, tak? To jakoś dzisiaj tak nie funkcjonowało, tak jak już było w poprzednich spotkaniach, mimo że w poprzednich spotkaniach też przegrywaliśmy.
No na pewno tam w którymś tam części meczów ten problem był, ale też e, trzeba pochwalić chłopaków. Grzesiu Białek zagrał naprawdę fajne zawody, wszedł Michał i naprawdę pomógł. E, I z tego się trzeba cieszyć, bo chłopaki pokazują, że, że warto na nich stawiać. E, a czy, czy atak zawiódł? No ciężko, ciężko mi powiedzieć teraz po meczu, mówię, w poniedziałek się spotkamy i na spokojnie na pewno będziemy analizować ten mecz.
Mhm, odnośnie twojej kontuzji, bo na pewno to martwi kibiców, martwi trenera i, i zarząd klubu. Jak, jak długo może potrwać twoja przerwa w grze?
No, U S G pokazało, że jest e, zerwane więzadło, nie brzmi to za ciekawie, ale to nie jest na tyle poważne, myślę. Chciałbym od poniedziałku e, w pełnym wymiarze trenować, e, ale to też nie jest powiedziane, że będzie od razu super, bo mogę odczuwać lekki ból, ale tak jak powiedziałem, zrobię wszystko, żeby w Kętach pomóc chłopakom.
To te spotkanie w Kętach będzie dla nas niezwykle istotne. Dzisiaj Kęczanin przegrał z Klubem Mundo Lubin. Zachowaliśmy ósmą pozycję w ligowej tabeli, no ale w następnym meczu nie możemy już sobie po prostu pozwolić na porażkę. Ten mecz w Kętach trzeba wygrać.
No tak, będzie to mecz, jak to się mówi, za sześć punktów e, i naprawdę musimy się dobrze przygotować, sprężyć, no bo ten, e, ten mecz, no ten mecz będzie kluczowy w, w, całej, w całej tej drugiej rundzie, tak naprawdę on może ustawić ten playoff i no nie wyobrażam sobie innego wyniku jak nasza wygrana tam.
Dziękuję bardzo i życzę tego.